Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani TV Maniacy. Niedawno w naszych kinach jeszcze strzelał i eliminował swoich przeciwników Marcin Dorociński. Film duńsko-europejski Małżeńskie Porachunki to taka ostro, krwawa komedia. A dlaczego o niej mówię? Bo dziś mamy kolejny film z Marcinem Dorocińskim. To też projekt międzynarodowy. Tyle, że ten film nie trafił na nasze ekrany, czego bardzo żałuję. Historia, która w pewnym sensie jest nam bliska i miejscem, i akcją, i tym, co zdarzyło się po. Operacja Anthropoid. Rok 1942, Czechosłowacja, a właściwie protektorat Czech i Moraw, okupowany przez hitlerowców. Dwóch czechosłowackich spadochroniarzy szkolonych w Londynie ląduje tam z tajnym zadaniem.
What is your mission?
Operation Anthropoid.
Anthropoid?
What is anthropoid?
We are here to assassinate SS Obergruppenführer Reinhard Heydrich.
Are you completely mad?
We have our orders, comrade.
But this is madness.
We have our orders, comrade.
Heydrich? Why stop with Heydrich? Why not have a go at Hitler as well? He's only 300 kilometers down the road in a small village called Berlin.
So we inform London that you are refusing to cooperate with our mission.
How dare you question us? How dare you question us? You know what we have sacrificed for the cause here?
Sacrificed? But you have sacrificed for the Czechoslovakia sacrifice!
You know what we have sacrificed for the cause? You have no idea what we have sacrificed!
For the Czechoslovakia sacrifice!
Jak miło zobaczyć mnie, kinomaniakowi, w takim znakomitym aktorskim gronie polskiego aktora. Toby Jones, Jamie, nie jestem tylko Greyem Dornan, Cillian Murphy i Marcin Dorociński. Czyli fantastyczna obsada czesko-międzynarodowego filmu, dramatu wojennego Operacja Anthropoid.
You ask me if I'm afraid? Yes, I'm afraid.
Anthropoid to jest taki film, to jest kryptonim akcji, która się działa w czasie wojny w Czechach. I część żołnierzy czeskiego ruchu oporu była zrzucona, żeby wykonać wyrok na jednym z oficerów niemieckich, a ja miałem przyjemność grać ruch oporu w Czechach razem z Toby Jonesem, a ci goście, którzy przybywali, to był Cillian Murphy i Jamie Dornan. I spieraliśmy się o to, czy co będzie, kiedy oni zabiją tego szefa Gestapo.
Gentlemen, this operation will involve almost everyone we have left in the resistance.
Bardzo ciekawy scenariusz, bardzo ciekawa ekipa. Poznałem fantastycznych aktorów
No właśnie tak za chwileczkę zanim mówiłem <clears throat> z wrażeniem, bo Toby Jones to jest jeden z moich ulubionych charakterystycznych.
i wspaniały człowiek. No to ja to lubię zawsze właśnie taką kumulację, jak w pracy ktoś jest fantastycznym kolegą i partneruje ci do końca, mimo że na przykład jest poza kamerą, a po robocie możesz z nim iść na kolację, napić się wina, piwa czy czegokolwiek i sobie pogadać. No to fantastyczny, przekomiczny człowiek. Zresztą wszyscy, Cillian także i Jamie. Zresztą cała ekipa produkcyjna amerykańska, bo to amerykańska produkcja, podobnie jak reżyser, który jest Irlandczykiem z kolei, Sean Ellis, który był jednocześnie reżyserem i operatorem i wykonywał jakąś gigantyczną pracę. Strasznie może dlatego, że oni właśnie i Sean, i Cillian, i Jamie są Irlandczykami, dlatego jakoś tak czułem też bliskość do nich, bo oni są no, tacy fajni, normalni, twardzi goście.
Złapaliście.
No.
Only Hitler is above him in the Nazi hierarchy.
Are you completely mad? You kill Heydrich and Hitler will tear Prague apart.
The question we have to ask ourselves is this. Is our country ready and willing to resist Nazi Germany?
Dramat wojenny to bliskie nam klimaty, więc tym bardziej żałuję, że ten film nie trafił do polskich kin, bo to mocne i ciekawe kino i sama ta dramatyczna historia, która podzieliła Czechów. Coś podobnego bardzo, co zdarzyło się później, prawie 2 lata później w Warszawie przy zamachu na Kutscherę. Operacja Anthropoid miała na celu zabicie znienawidzonego protektora Czech i Moraw z ramienia III Rzeszy, czyli SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha. Ten zaciekły nazista był jednym z głównych pomysłodawców Holokaustu. To mocny, dosyć ponury film i dramat, dobry aktorsko i dramaturgicznie. I to kawałek historii, która nie jest w większości znana. Ja na przykład nie znałem szczegółów tej całej operacji.
Film nie trafił do polskich kin, szkoda, ale wy będziecie mogli go zobaczyć teraz w telewizji Cinemax w najbliższą niedzielę o godzinie 20. Czesi zrobili dobry film, który dzięki słynnym aktorom stał się znany na całym świecie. Czegoś od Czechów moglibyśmy się uczyć.